Witam, witam wszystkich na kanale Recenzji ponownie. Słuchajcie, tak jak się rozgłaszam na Facebooku i tutaj też rozwiązanie konkursu, tak jak obiecałem. Słowo się rzekło, wiadomo, jak to się mówi, z twarzy cholewy nie można robić. To nie wypada wręcz. Słuchajcie, konkurs, jak wiecie, zrobiłem na nazwę kanału. Z tym, że tutaj w wiadomościach parafialnych będą dwie informacje. Pierwsza jest taka, że wybrałem, nawet trzy będą informacje. Pierwsza jest taka, że po prostu już wybrałem osobę, która w tym konkursie najciekawszą, najweselszą, może nie najkrótszą, ale propozycją swoją na pewno mnie zaciekawiła i tak tą osobę nagradzam jak najbardziej dzisiaj nagrodą w postaci adaptera do dysków twardych, o którym była mowa w konkursie. Więc słuchajcie, Adrian Stróżak, ciebie będę zapraszał do kontaktu, ja się tam do ciebie odezwę i tak dalej. Więc odezwij się do mnie w opisie każdego filmu jest bodajże mój Facebook podany, więc po prostu weź się do mnie odezwij i po prostu ja się też tam do ciebie odezwę przez panel YouTube'a, żebyśmy się tam razem jakoś zgrali i po prostu we wiadomościach prywatnych, no wiadomo, podasz mi adres, tak? Podasz mi adres, ja ci to wyślę. Ty wygrałeś, chociaż powiem szczerze, że oprócz ciebie mam jeszcze jedną osobę, mam jeszcze, którą będę chciał też prywatnie nagrodzić, taką moją, że tak powiem, nagrodą ekstra pocieszenia, ale to już myślę, że przekażę to osobiście wtedy, bo nie ukrywam, z tą osobą się znam. I ta osoba być może też będzie chciała nam pomóc, zobaczymy po negocjacjach, będzie chciała nam pomóc troszeczkę w formie wypożyczenia sprzętu. Jeżeli się uda coś takiego wynegocjować, żeby na, powiedzmy, te recenzje pewne sprzęty, jeśli oczywiście posiada u siebie, żeby nam wypożyczyła ta osoba te sprzęty i byłbym wtedy mega wdzięczny tej fajnej pani. I powiem szczerze, że właśnie jedna z jej propozycji też jest dosyć ciekawa i tam myślę, że pójdzie też fajna, fajna nagroda do niej. Słuchajcie, następny temat to jest temat odcinków. Ustawiam, że, i to jest decyzja, ustawiam, że po prostu wszystkie filmy, które będę ja wstawiał na kanał YouTube teraz, ja po prostu będę wstawiał bezpośrednio w czwartki. Czyli dzisiaj mamy ogłoszenie konkursu. Pozdrawiam Adrian Stróżak ponownie. Jutro będę robił, bo to na bieżąco chcę zrobić sobie filmik. <coughs> Przepraszam, jeszcze przeziębiony do tego wszystkiego jestem. Słuchajcie, na razie mam taką możliwość, że robię filmiki wszystkie na bieżąco. Oczywiście pomysł w głowie mam, jak to ma wyglądać i tak dalej. I czasu mam na tyle jeszcze w miarę, że mogę to sobie na bieżąco ogarniać. Podejrzewam, że pewnie z biegiem czasu nauczę się dosyć inaczej poruszać tutaj po kanale, czyli będę sobie po prostu odpowiednio te filmiki wrzucał już zapewne niektóre przynajmniej z nich z wyprzedzeniem, więc też tak może się zdarzyć, że na przykład filmik na kanał, który będzie na czwartek zaplanowany, w sensie nagrany będzie wcześniej już, a puszczony z datą w przyszłości, że się śmieję, czyli nagram przykładowo we wtorek, a puszczę z datą na czwartek i w Facebooku, znaczy nie Facebook, tylko YouTube opublikuje to dopiero właśnie w czwartek, nie? Bo tu jest taka opcja w ustawieniach studia, że po prostu tak można zrobić, nie? Nagrać sobie można filmik wcześniej, wpuścić z konkretną datą i godziną nawet. I tak będzie często robione. Inna opcja też taka, że słuchajcie, kochani, dawajcie mi znać w filmikach, tak jak ja teraz przed chwilą na żywo mówiłem na Facebooku, dawajcie mi znać, czy możecie, tak jak mówię o tej miłej pani, czy możecie i czy chcecie mieć recenzję swoich przedmiotów, które wy polecacie, ale zaznaczam, ja mam swoją listę rzeczy w pierwszej kolejności do zrobienia i to będzie robione w pierwszej kolejności. Chyba że naprawdę to będzie coś przyjemnego. Wtedy wpleciemy po prostu na zmianę mój pomysł, wasz pomysł, mój pomysł, wasz pomysł. I możemy tak robić, tylko mówię, no niestety warunek dla was jest jeden. Ja te przedmioty muszę znać, bo nie położę głowy pod topór, pod coś, czego ja nie znam, tak? I tutaj się śmieję, bo jedna z osób, która oglądała mojego live'a bodajże wczoraj czy przedwczoraj, zaproponowała recenzję iPhone'a 13 i powiem szczerze, że to jest genialny pomysł pod jednym względem. To będzie recenzja zrobiona przez człowieka, który, mówię teraz o sobie, jest totalnym fanem Samsunga. A jak wiecie, jest święta wojna między Samsungiem a iPhone'em. Jedni drugim pstryczka dają w nos i szpilę w bok, twierdząc, że ich firma jest najfajniejsza i dlatego ta recenzja może być, moja opinia Samsungowca na temat iPhone'a może być bardzo ciekawa. I tutaj na pewno się zgłoszę do tej osoby, żeby właśnie taką recenzję zrobić, nie? I tu się na pewno nad takim pomysłem też pochylę jak najbardziej. Chociaż ktoś, kto już oglądał moje recenzje, widzi na moich recenzjach iPoda, iPod, Apple, jedna marka. Tak, są produkty z Apple'a, które są fajne. Mimo że starocie niektóre w tym momencie, bo tam był iPod Touch pierwszej i drugiej generacji, ja opisywałem, drugą miałem w rękach na tym filmiku. Notabene sztuka, która leży w domu. No, Apple wbrew pozorom też parę fajnych rzeczy ma. Ale to jest inna bajka i to trzeba dograć. Więc na koniec ostatni temat z wiadomości parafialnych. Słuchajcie, subskrypcje, dzwoneczki. Bardzo ważna dla mnie rzecz. Klikajcie gdziekolwiek jej nie znajdziecie. Subskrypcje, dzwoneczki, będziecie na bieżąco, a mi subskrypcje w zasięgach na pewno pomogą. Więc bardzo będę prosił o odznaczenie mojego kanału gdzieś tam u siebie też na pewno. Jeśli nie u siebie, to mówię te subskrypcje, żebyście widzieli na bieżąco i żeby ewentualnie następne osoby gdzieś tam mogły to podejrzeć też. Więc jak najbardziej, słuchajcie, zapraszam też do takiej akcji subskrypcje, dzwoneczki. Będę oczywiście bardzo wdzięczny, więc jakbyście mieli jakieś pytania, dawajcie to oczywiście tutaj pod filmem. Sugestie, wszystko, cokolwiek by wam nie przyszło do głowy, więc zaczynamy nowy kanał. A, no i oczywiście jeszcze wrócę do tematu nazwy. Co do nazwy, ja oczywiście podejmę decyzję jak najszybciej, chociaż obstawiam, że mimo fajnej nazwy danej od Adriana, prawdopodobnie ja zostanę jednak przy tych pancernych recenzjach. Ale nie ukrywam, że też ta sugestia Adriana może być rozpatrzona jak najbardziej na plus. Więc ja się żegnam. Jutro zapraszam do odcinka was, kochani. Jutro będzie konkretny odcinek z recenzją, więc wy wpadajcie, oglądajcie. Dzisiaj się kontaktuję z Adrianem. Hej, na razie, cześć.